Witajcie, moi drodzy, w kolejnym odcinku działu rośliny i w pierwszej z dwóch części na temat mchów. Jeżeli niektórzy z Was zastanawiają się, dlaczego będą aż dwie części na temat tak mizernych istot, jakimi są mchy, to przypomnę Wam pewną prawidłowość biologiczną, mianowicie, że właśnie te organizmy małe, niepozorne, czasami wręcz niewidoczne gołym okiem, mają bardzo duże, czy też wręcz kluczowe znaczenie w ekosystemach. I tym znaczeniem zajmiemy się w części drugiej. To będą naprawdę ważne rzeczy, ważne z punktu widzenia nie tylko maturalnego, ale przede wszystkim budowania świadomości tego, co się dzieje w otaczającym Was świecie. Zabrzmiało bardzo tajemniczo. W każdym razie nie pomijajcie tej drugiej części na zasadzie, że są to jakieś bzdety i na co mi to. Ponadto w tym następnym odcinku dowiecie się również, w jaki sposób mchy mogą Was zabić, a to myślę, że zawsze jest ciekawe. Natomiast w tym odcinku, niniejszym, omówimy to, co w biologii zwykle określa się jako budowa i czynności życiowe. Zacznijmy od tego, czym w ogóle są mchy. Określa się je często jako rośliny ziemnowodne, czyli takie trochę na pograniczu. Ziemne, czyli lądowe, dlatego że mają typowe cechy roślin lądowych, o których mówiliśmy w drugim odcinku tego działu. Czyli na przykład skórkę pokrytą kutikulą, wielokomórkowe gametangia, czy też zarodniki pokryte sporopoleniną. Natomiast mchy są też związane ze środowiskiem wodnym w większym stopniu niż większość roślin. To znaczy oczywiście wszystkie rośliny potrzebują wody do procesu fotosyntezy, ale w przypadku mchów jest ona też niezbędna do rozmnażania. O czym więcej powiemy za chwilę. Z kolei cechą, która wyróżnia wszystkie mchy spośród pozostałych roślin lądowych, jest to, że w ich cyklu życiowym dominuje gametofit. I tak można by właściwie mchy zdefiniować, że to są rośliny lądowe, w których cyklu życiowym dominuje gametofit. Oczywiście istnieją też gatunki wtórnie wodne, ale są to raczej wyjątki od reguły. Okej, ale czym jest ten gametofit, a czym sporofit? O tym już była mowa, też w drugim odcinku tego działu, ale przypomnę na wszelki wypadek. Więc gametofit to jest ta postać w cyklu życiowym rośliny, która wytwarza gamety, czyli komórki rozrodcze. Natomiast sporofit to jest ta postać rośliny, która wytwarza spory, czyli zarodniki. I w cyklu życiowym roślin występuje tak zwana przemiana pokoleń, która polega na tym, że na zmianę po sobie następują pokolenia gametofitu i sporofitu. Czyli z zarodników wytwarzanych przez sporofity wyrastają gametofity, natomiast na gametofitach po zapłodnieniu powstają z kolei sporofity i tak w kółko. I te moje rysunki są bardzo symboliczne, ponieważ gametofity i sporofity niekoniecznie muszą mieć postać zielonej roślinki. Ściślej rzecz biorąc, zwykle jest tak, teraz mówię już ogólnie o roślinach lądowych, zwykle jest tak, że w danym cyklu życiowym jakiejś konkretnej rośliny tylko jedno z nich, w sensie albo gametofit, albo Ma postać takiej właśnie normalnej, zielonej roślinki, a drugie ma postać czegoś mniej lub bardziej dziwnego, zredukowanego, czasami wręcz dosłownie do kilku komórek. W cyklach życiowych roślin lądowych dominuje albo gametofit, albo sporofit. Co to znaczy, że jakaś postać dominuje w cyklu życiowym? Znaczy to po prostu tyle, że w takiej postaci roślina spędza większość swojego cyklu życiowego. Zwykle też jest to postać bardziej okazała fizycznie, jeżeli mogę tak to ująć. U mchów dominujący jest właśnie gametofit, w przeciwieństwie do pozostałych roślin lądowych, które będziemy omawiać. Gametofity i sporofity mogą wyglądać bardzo różnie i zwykle są ze sobą w jakiś sposób anatomicznie powiązane. Tutaj narysowałam je osobno, ale w praktyce jest tak, że na przykład jedno wyrasta z drugiego, czy coś w tym rodzaju. Zobaczymy to omawiając chociażby cykl życiowy mchu. Ale zanim do tego przejdziemy, troszeczkę o systematyce. To będzie taki starożytny podział, to znaczy z moich czasów, którego już się właściwie nie stosuje, ale mam do niego sentyment. Mianowicie, jeszcze do niedawna wyróżniało się coś takiego jak mszaki. I mówię też o tym po to, że jeżeli natkniecie się na to pojęcie mszaków, to żebyście wiedzieli po prostu, o co chodzi. Do mszaków tradycyjnie zaliczało się właśnie mchy, ale także wątrobowce i glewiki. Te dwie grupy Was nie obowiązują, ich nie będziemy jakoś szczegółowo omawiać. Pokażę Wam tylko, jak wyglądają tak w ramach poszerzenia horyzontów, żebyście po prostu mieli świadomość, że mchy nie są jedynymi tego rodzaju mini roślinkami, u których gametofit dominuje w cyklu życiowym. Być może kiedyś natraficie na przykład na jakiegoś wątrobowca podczas spaceru ze swoim crushem i będziecie mogli mu albo jej zaimponować znajomością takich organizmów. Wprawdzie mogą to też uznać za czerwoną flagę, nie biorę odpowiedzialności, jakby co. Wracając, mchy, bo te nas tutaj interesują, dzielimy na mchy właściwe oraz torfowce. Za chwilę powiemy o tym, czym się różnią. Natomiast jeżeli chodzi o liczbę gatunków, to mchów jest około 10 tysięcy gatunków, wątrobowców jest około 6-8 tysięcy gatunków, glewików jedynie około 100. Wracając do gametofitów. Powiedzieliśmy już, że to jest ta dominująca postać w cyklu życiowym mchów, czy w ogóle mszaków, ale jak one właściwie wyglądają? Gametofity są trwałe i zwykle mają postać albo takiej ulistnionej łodyżki, albo płożącej się blaszki, ale to raczej u wątrobowców. U mchów to jest zwykle taka łodyżka. Na gametofitach znajdują się gametangia, czyli rodnie i plemnie, czyli te struktury odpowiedzialne za wytwarzanie komórek jajowych i plemników. U mchów gametangia znajdują się zwykle tutaj na szczycie tej ulistnionej łodyżki, co starałam się nawet bardzo subtelnie zaznaczyć. Okej, a jak wyglądają sporofity? Sporofity zazwyczaj wyrastają z gametofitu. To znaczy, jeżeli w rodni znajdującej się na szczycie tego gametofitu dojdzie do zapłodnienia, to wyrasta z niej sporofit. Sporofity ogólnie wyglądają różnie, ale zazwyczaj mało imponująco. Są nietrwałe, służą zwykle tylko do wytworzenia i rozsiewu czy rozprzestrzenienia zarodników. Dlatego też takim najważniejszym i głównym elementem sporofitu, najbardziej rzucającym się w oczy, jest właśnie zarodnia. Nie mylić z rodnią. Rodnia wytwarza komórki jajowe, zarodnia wytwarza zarodniki. Zarodnie u mchów znajdują się zwykle na szczycie takiej krótszej lub dłuższej, nieulistnionej łodyżki. Tak jak te dwa po lewej. Te po prawej to są zarodnie u glewików i wątrobowców. Sporofity przez większość swojego krótkiego życia są samożywne, pomimo że nie mają listków, to są po prostu zielone, czerpią od gametofitu wodę i sole mineralne, ale same sobie przeprowadzają fotosyntezę. I teraz obejrzymy sobie trochę mszaków in real life, żebyśmy nie bazowali jedynie na moich wspaniałych rysunkach. Na początek mchy właściwe i to jest coś, co myślę, mam nadzieję, że każdy z Was w swoim życiu widział. Mech płonnik to jest klasyka chyba każdego podręcznika od biologii, od zarania dziejów. Widać tutaj te długie, nieulistnione łodyżki sporofitów z zarodniami na szczycie. Te sporofity są zapewne jeszcze stosunkowo młode, bo jak widać zarodnie są zielone, czyli nadal są samożywne. Następnie torfowce. Torfowce również są dość znane i wyglądają podobnie, czyli taka ulistniona łodyżka. Na tym zdjęciu po lewej możecie zauważyć, że te listki są takie bardzo napęczniałe wodą, że wręcz wyglądają jak jakieś żelki, może nie żelki, tylko bardziej galaretki albo coś w tym rodzaju. Więcej o torfowcach powiemy w następnym odcinku i to właśnie okaże się ich istotną cechą. Teraz jeszcze dla porównania wątrobowce, tak jak mówiłam, one Was nie obowiązują, ale uważam, że warto je pokazać, bo wyglądają dość zabawnie. Mianowicie są to takie płatowate, zielone roślinki. Nazywają się wątrobowce, bo komuś się to skojarzyło z płatami wątroby. No nie wiem, nie jestem przekonana. W każdym razie te takie miseczki, które tutaj widzicie, to są kubeczki z rozmnóżkami, czyli takimi wytworami, które służą do rozmnażania wegetatywnego. To z kolei są sporofity wątrobowca, które wyglądają jak, nie wiem, jak mop taki ze sznurków. I na tych sporofitach znajdują się zarodnie. Glewiki są może troszeczkę mniej spektakularne. One w zasadzie przypominają nieco wątrobowce. Też są to takie płatowate, małe, płożące zielone roślinki. Ich zarodnie wyglądają mniej więcej tak i to już nie wiem, Z czym się kojarzy? Jeżeli macie jakiś pomysł, to dajcie znać. Okej, teraz omówimy sobie pozostałe cechy mchów, czyli czym one się właściwie charakteryzują poza tą dominacją gametofitów w cyklu życiowym. Więc mchy, jak nie trudno zauważyć, są malutkie, a to dlatego, że nie mają prawdziwych tkanek, na przykład przewodzących czy wzmacniających. Ich budowa wewnętrzna jest mniej lub bardziej uproszczona, to znaczy mchy właściwe mogą mieć dość złożoną budowę wewnętrzną, mogą mieć takie komórki przewodzące wodę, przewodzące asymilaty, tak zwane hydroidy i leptoidy, ale to nigdy nie są takie prawdziwe tkanki przewodzące, jak drewno i łyko. To określenie prawdziwe może nie jest najlepsze, ale wiecie, o co mi chodzi. Po prostu nie jest to drewno i łyko jak u innych roślin, tylko jest to pewnego rodzaju namiastka tych tkanek. Nie mają też tkanek wzmacniających, w sensie, że nie drewnieją, nie wytwarzają w ogóle ligniny. No i z tego też powodu nie mogą być zbyt duże. Bo tak jak mam nadzieję pamiętacie, na lądzie działa siła grawitacji bardziej dotkliwie niż w wodzie ze względu na niską gęstość ośrodka, więc jeżeli jakiś organizm rośnie znacząco na wysokość, no to musi mieć odpowiednie wzmocnienie, bo inaczej po prostu siła grawitacji plus jeszcze na przykład wiatr będzie go przyginać do ziemi. Więc ponieważ mszaki nie mają ligniny, ich budowa jest delikatna, nie mają też porządnego systemu tkanek przewodzących, no to nie osiągają dużych rozmiarów. Następną cechą jest to, że mchy nie mają korzeni. I to jest znowu takie uproszczenie ich budowy. U mchów właściwych występują tak zwane chwytniki, czyli ryzoidy, czyli takie jakby bardzo uproszczone korzonki, ale nie używajcie określenia korzonki, są to po prostu ryzoidy, one służą głównie do przytwierdzenia się do podłoża. Natomiast u torfowców w ogóle nie ma nic, nie ma nawet żadnych chwytników. Po prostu jest ulistniona łodyżka, która się w pewnym momencie kończy. Kolejna rzecz, bardzo ważna, jest taka, że mchy są bardzo dobrze przystosowane do retencji wody. Woda jest oczywiście im potrzebna, tak jak każdym innym roślinom, do fotosyntezy, ale tak jak już wspomniałam, u mchów jest też niezbędna do zapłodnienia. Przystosowanie do retencji wody polega na tym, że mchy rosną w zwartych kępkach, czasami tworząc takie ładne zielone poduszeczki, jak widzieliśmy. I ta woda wnika w taką kępkę mchu, która działa trochę jak gąbka, zatrzymując wodę w sobie ze względu na swoją strukturę. Ponadto na takim poziomie bardziej mikroskopowym listki przynajmniej niektórych mchów mają na swojej powierzchni takie jakby stosiki komórek, między którymi też te krople wody mogą się zatrzymywać. Torfowce są jeszcze lepiej przystosowane do retencji wody, ale o tym powiemy w następnym odcinku. No i teraz właśnie, o co chodzi z tym udziałem wody w rozmnażaniu, bo to też jest, jakby nie patrzeć, cecha charakterystyczna mchów, czy też ogólnie mszaków.
Otóż u mchów zapłodnienie odbywa się w ten sposób, że tak jak mówiłam wcześniej, na szczytach gametofitów znajdują się rodnie i plemnie. Oczywiście tutaj narysowałam je w jakimś kuriozalnym powiększeniu, w rzeczywistości one są bardzo małe. No i w plemniach wytwarzane są plemniki, w rodniach wytwarzane są komórki jajowe. Okej, ale w jaki sposób plemniki mają dostać się do takiej komórki jajowej znajdującej się w rodni? No więc właśnie przepływają sobie razem z kropelką wody, na przykład gdy pada deszcz. Tutaj też te małe rozmiary ułatwiają całą sprawę oraz to, że mchy rosną właśnie w takich zwartych, gęstych kępkach. Gdyby mchy wyglądały jak drzewa, czyli jedno rosło tu, a drugie pół kilometra dalej, no to nie ma możliwości, żeby plemnik przepłynął sobie w kropelce wody z jednego na drugie, prawda? Ale ponieważ one są bardzo blisko siebie, rodnie i plemnie są w niewielkiej odległości, no to zapłodnienie może się w ten sposób odbywać. Przy okazji wprowadzimy sobie od razu pojęcie dwupienności, bo ono też nam się będzie powtarzać w kolejnych odcinkach. Dwupienność polega po prostu na tym, że rodnie i plemnie, czyli gametangia męskie i żeńskie, występują na osobnych osobnikach. Jednopienność z kolei jest wtedy, kiedy na jednym osobniku, na jednym gametoficie występują i rodnie, i plemnie. Mchy zwykle są właśnie dwupienne, czyli te rodnie i plemnie znajdują się na osobnych osobnikach, jakkolwiek głupio to brzmi. No i teraz najbardziej klasyczny element rozważań na temat mchów, czyli jak wygląda u nich przemiana pokoleń. Będzie to trochę podsumowanie tego wszystkiego, o czym mówiliśmy do tej pory. Więc tak, powiedzmy, że zaczniemy od gametofitu, bo to jest ta postać dominująca w cyklu życiowym. Mamy gametofity męskie z plemniami, gametofity żeńskie z rodniami. No i powiedzmy, że pada deszczyk, plemniki przepływają z plemni do rodni i dochodzi do zapłodnienia. W ogóle swoją drogą to dobrze, że u ludzi to tak nie działa, że w czasie deszczu dochodzi do zapłodnienia. Jak wychodzicie z domu i akurat pada, to możecie ulec zapłodnieniu. Wtedy na przykład mielibyśmy następujące środki antykoncepcyjne. Parasol 50% zabezpieczenia, płaszcz przeciwdeszczowy 90%, pozostanie w domu 100% skuteczna metoda antykoncepcji. To by było straszne. Kolejny powód, aby docenić życie w takim kształcie, w jakim ono jest. W każdym razie u mchów tak to właśnie wygląda i najwyraźniej im się to podoba. Okej, czyli dochodzi do zapłodnienia, plemnik trafia do rodni, do komórki jajowej i w tej rodni zaczyna się rozwijać młody sporofit. Sporofit rozwija się, rozwija, przyjmuje postać tej nieulistnionej łodyżki, przynajmniej w przypadku mchu płonnika i tym podobnych gatunków. No i ta łodyżka ma na szczycie zarodnie. Sporofit początkowo jest zielony, stopniowo dojrzewa, w tym czasie w tkance zarodnikotwórczej znajdującej się w zarodni zachodzi mejoza i powstają zarodniki, czyli mejospory.
Teraz z kolei musi nastąpić moment, kiedy jest sucho i wietrznie. Inna pogoda jest potrzebna do zapłodnienia, inna pogoda jest potrzebna do rozsiewania zarodników. Do rozsiewania zarodników powinno być możliwie sucho i wietrznie, żeby roznosiły się z wiatrem jak najdalej. No i jeżeli zarodnik trafi na właściwe miejsce, to kiełkuje, wyrasta tak zwany splątek, czyli taka pierwsza postać gametofitu. Taki bardzo mały, chaotyczny, wielokomórkowy twór, który potem dorasta, przechodzi glow-up i powstaje z niego dorosły gametofit, czyli ta właśnie postać dominująca w cyklu życiowym. I tym sposobem kółeczko nam się zamknęło. Nie jest to chyba nadmiernie skomplikowane, co? No i teraz jeszcze ploidalność. Mam nadzieję, że pamiętacie to pojęcie z działu komórka. Jeżeli nie, to proszę natychmiast zawrócić i sobie przypomnieć. Jaką ploidalność mają te poszczególne stadia? No więc tak, gametofity są haploidalne, a co za tym idzie, rodnie i plemię też są haploidalne i powstające w nich gamety też są haploidalne. No i właśnie, zwróćcie na to uwagę, że komórki jajowe i plemniki powstają w tym przypadku na drodze mitozy. Nie mogą powstać na drodze mejozy, no bo mejoza jest podziałem redukcyjnym, więc jeżeli mamy organizm haploidalny, komórki haploidalne, no to one nie będą ulegać mejozie. I warto na to zwrócić uwagę, dlatego że ogólnie jak omawiamy mitozę i mejozę, to zwykle mówimy, że komórki rozrodcze powstają na drodze mejozy, że to jest cel mejozy. I tak rzeczywiście jest na przykład u zwierząt, ale tutaj jest inaczej. Tutaj gamety powstają na drodze mitozy. No i następnie dochodzi do zapłodnienia, powstaje diploidalna zygota, z której rozwija się diploidalny sporofit. W zarodni sporofitu zachodzi mejoza, a więc siłą rzeczy powstające zarodniki są haploidalne. Wyrasta z nich haploidalny splątek, który później przekształca się w dorosły haploidalny gametofit i tak dalej. W cyklu życiowym mchów dominująca jest zatem postać haploidalna, dominujący jest gametofit, natomiast postać diploidalna ogranicza się do tego sporofitu, który służy zwykle tylko do tego, żeby wytworzyć i rozsiać zarodniki i na tym jego żywot zazwyczaj się kończy. I my też na tym zakończymy ogólny wywód na temat mchów. W następnym odcinku będzie kontynuacja tego zagadnienia. Dziękuję serdecznie wszystkim wspierającym mój kanał, zwłaszcza tym, którzy robią to regularnie. Zachęcam Was do tego, jeżeli macie taką możliwość, jeżeli w jakiś sposób zastępuję Wam korepetycje, które są bardzo drogie w dzisiejszych czasach. Dziękuję Wam wszystkim za uwagę i zapraszam do następnego odcinka.